To jest jedna i ta sama osoba. Na tych dwóch fotografiach to też jest jedna i ta sama osoba. Ale obie te piękne kobiety skorzystały z analizy kolorystycznej i zastosowały się do moich wskazówek. Pierwsza z nich jest ciepłą wiosną, dlatego rozkwita w kolorach bardzo ciepłych, ale również dość jasnych i nasyconych, gdyż wiosna jest jasna, ciepła i kontrastowa, ta przede wszystkim ciepła. Tutaj z kolei mamy do czynienia z harmonijnym latem, czyli kolorystyka zgaszona podkreśla tę urodę oraz znacznie chłodniejsza niż u poprzedniczki. W efekcie koloryzacje wyglądające na jak najbardziej naturalne, ale bez żadnych ciepłych refleksów sprawdzą się doskonale. Zbyt ciemne, kontrastowe odcienie zdominują tę delikatną, niezwykle subtelną urodę. Zaobserwuj ten profil i zobacz komentarz pod filmem.